Z mojego doświadczenia wynika, że jeśli odcinek zaczynam od soczystego dzień dobry, to wszystkim jest przyjemniej. Wam jest przyjemniej, ja lepiej zaczynam dzień, zwyczajnie świat staje się lepszy. A zatem dzień dobry. Dziś iPad, ten duży iPad. I w dodatku na końcu będzie jeszcze bonus. No jedziemy z tym odcinkiem. No siedzi we mnie coś takiego, że tam gdzie mogę i gdzie nadarza się okazja, to staram się w miarę rozsądnie przeoszczędzić. Tak było z monitorem MateView od Huawei'a, który miał być tym tanim substytutem Studio Display. I choć monitor od Apple chętnie bym u siebie zobaczył, to doceniam to, co mam obecnie. Podobnie było z iPhone'em 11, którego wybrałem zamiast modelu Pro, zwyczajnie uznając, że przesiadka z klasycznej ósemki i tak będzie dla mnie jakościowym przeskokiem. I w sumie też się nie pomyliłem. Przytaczam te przykłady, bo omawiany dziś iPad też był zakupem przetrawionym, przeanalizowanym. Zwyczajnie od dawna chorowałem na tablet z ogromnym ekranem, ale że modele Pro zawsze były horrendalnie drogie, to czekałem na dobry moment. No i ten dobry moment przyszedł w maju 2021 roku, kiedy za niemal 13-calowego iPada Pro czwartej generacji w wersji Wi-Fi i ze 128 GB pamięci zapłaciłem 3999 zł. Co do grosza. To był ostatni iPad przed wprowadzeniem procesorów M1, a wszystko, co wydarzyło się potem z cenami kolejnej generacji, poszło moim zdaniem w jakąś niebezpieczną stronę. Tę dokładną datę zakupu podałem nie bez przyczyny, gdyż równolegle do oferty weszły wtedy właśnie iPady z procesorami M1, a ich ceny znacznie przebiły 5000 zł. Miałem więc wybór, ale naprawdę, mimo odczuwalnie mocniejszego procesora i nowszej technologii ekranu, bo przypomnijmy, że większy iPad dostał wtedy mini LEDa znanego z MacBooków Pro, mimo to nie uznałem tych cech za wartych dopłaty takich pieniędzy. O tym, ile dziś kosztują iPady z M2, już nawet nie wspomnę, bo mam wrażenie, że to już całkiem wymknęło się spod kontroli. No więc minęły już niemal 3 lata, a ja dalej z tą moją tabletką bardzo się lubimy. Czy ciągnie mnie do procesorów M? I tak, i nie. I właśnie o tym będzie dalsza część filmu. Nie będzie zaskoczenia, jeśli powiem, że starzeje się powoli, szczególnie wizualnie, trochę jak jego właściciel. Jeśli przyjrzeć się obecnym iPadom, to ich bryła jest w zasadzie identyczna. Te same kolory obudowy, ta sama wyspa aparatu, z którego skądinąd wcale nie korzystam, to samo gniazdo ładowania, choć w bardziej zaawansowanej specyfikacji, bo moje gniazdo to zwykłe USB-C, a obecnie montuje się je w wersji z obsługą standardów Thunderbolt i USB 4.
Ale co z tego wynika, powiem chwilę później. Mój egzemplarz jest nawet szczuplejszy i lżejszy, bo generacja M1 i późniejsze odrobinę przytyły. I tak kontynuując tę wyliczankę, na pewno muszę zwrócić uwagę na cztery głośniki, które dalej w tym tablecie robią świetną robotę, choć po pojawieniu się u mnie 14-calowego MacBooka uczciwie muszę przyznać, że to on bezsprzecznie jest królem wbudowanego audio. W każdym razie na wyjazdach głośniki tego tabletu dają dużą swobodę, dzięki czemu iPad bardzo często służy mi jako radio i dostarcza tak zwane muzyczne tło. Wspominam o tym dlatego, że na przykład z podstawowego iPada rzadko korzystałem w ten sposób, bo brzmienie jego głośników było już bardziej krzykliwe. Wprawdzie donośne, ale przy tym męczące, a tu jest przyjemniej. Poświęćmy chwilę ekranowi, bo to on jest centralnym elementem każdego tabletu i to właśnie przez ten panel swego czasu zachorowałem na modele Pro. Trzeba pamiętać, że to w iPadach zamontowano pierwsze ekrany ProMotion i dalej uważam, że to właśnie na dużych przekątnych i właśnie na tabletach, które głównie obsługujemy dotykiem, to wysokie odświeżanie robi kluczową różnicę. Bardziej wyobrażam sobie rezygnację z ProMotion w MacBooku niż właśnie tu. No więc te 120 Hz to kolejna rzecz, która bezpośrednio łączy mojego trzylatka z obecnymi generacjami, ale tu podobieństwa się kończą, bo gdybym miał mu już coś wytknąć, to nawet nie zacznę od braku mini LEDa, tylko zwyczajnie ten ekran nie jest już tak jasny na maksymalnych wartościach, jak przyzwyczaiły mnie do tego współczesne iPhony czy MacBooki. Oczywiście to w dalszym ciągu jest bardzo ładny ekran z żywymi kolorami i świetnymi kątami widzenia, ale jego maksymalna jasność wynosząca 600 nitów potrafi być już dziś niewystarczająca przy dużej ilości światła wokół. Żeby dać Wam jakieś porównanie, wyświetlacz iPhone'a 11 świeci z jasnością maksymalną na poziomie 625 nitów, a obecne iPady Pro potrafią wycisnąć 1000, a przy materiale HDR nawet 1600 nitów. Dla mnie to jest ten kluczowy parametr, bo widzę po sobie, że coraz częściej zdarza mi się sprawdzać, czy iPad ma już ekran rozjaśniony na maksa. No i ma, a mi trochę tych nitów wtedy brakuje. Można jeszcze napomknąć, że ma gorsze czernie od tych oferowanych w obecnych mini-LEDach, ale dla mnie jest to mniej istotne, ale fakt faktem, że tak jest i najbardziej widać to po zmroku, szczególnie podczas oglądania filmów. Poza tym panel LED, ten starszy, choć technologicznie troszkę mu już brakuje, to nie jest obarczony zjawiskiem bloomingu przy wyświetlaniu jasnych białych elementów na czarnym tle, więc nie wszystko złoto, co się świeci. W kwestiach czysto wydajnościowych, choć testy syntetyczne wykazywały, że procesory M drastycznie zwiększyły wydajność iPadów, to powiem Wam szczerze, że przy moich zastosowaniach dalej musiałbym być bardzo czepialski, żeby otwarcie na coś narzekać. Korzystam z niego do oglądania filmów, sportu na żywo oraz przeglądania internetu, co na tym ekranie absolutnie uwielbiam. Ponadto czasami trafi się wideo rozmowa czy korzystanie z iPada jako drugiego lub trzeciego ekranu. W każdym z tych scenariuszy procesor A12Z Bionic dalej sprawnie je obsługuje. Skłamałbym, mówiąc, że nie widzę czasami jakichś lekkich spowolnień, Ale z drugiej strony częściej też korzystam tu z pracy na podzielonym ekranie. Bardzo też rzadko zdarza mi się ubijać jakieś pootwierane aplikacje działające w tle, a ten tablet ma 6 GB pamięci RAM, kiedy obecne iPady Pro mają jej bazowo 8, a wersje 1 i 2 terabajtowe już 16, więc mojemu mogę te chwilowe momenty zadumy wybaczyć. Ktoś może się zastanawiać nad pamięcią do swojego przyszłego tabletu. Ja w zasadzie nie przechowuję na nim filmów i innych cięższych plików, wszystko raczej streamuję na bieżąco, dlatego obecnie ze 128 GB zajętych mam 55. Zatem czy kolejny tablet kupiłbym z podobną pamięcią? Chyba tak, bo jeśli sposób jego wykorzystywania by się znacząco u mnie nie zmienił, a to MacBook jest niezmiennie moim jedynym i prawdziwym komputerem, to nie miałbym powodu, żeby dopłacać do większego dysku, skoro zazwyczaj dane płynnie przepływają przez ten tablet, a nie na nim pozostają. Na MacBooku montuję, więc to normalne, że gromadzę na nim cięższe pliki, a iPhone'em robię zdjęcia i kręcę filmy, więc znów przestrzeń dyskowa jest ważna. Natomiast przy iPadzie w moim wykonaniu już mniej. To w takim razie czego mi tu brakuje? Jasność ekranu to na pewno jest jedna z tych rzeczy, ale zdecydowanie największym ograniczeniem, jakie posiada obecnie mój iPad, to współpraca z zewnętrznym ekranem, która jest strasznie upośledzona i w zasadzie w takiej postaci nie ma za bardzo sensu. Jego procesor pozwala jedynie na pracę w trybie duplikowania zawartości ekranu na monitor zewnętrzny. Jeszcze pół biedy, gdybym miał możliwość wyłączenia ekranu iPada bez przerywania sygnału. No ale niestety, jeśli to zrobię, przesyłanie jest pauzowane, a szkoda. Korzystam na co dzień z pokrowca Smartfolio od Apple i gdybym miał możliwość, mówiąc kolokwialnie, zamknięcia tabletu i korzystania tylko z ekranu zewnętrznego, to już by była połowa sukcesu. No i właśnie, bo choć iPady z M2 też nie potrafią pracować na uśpionym głównym ekranie, to jednak dzięki tym mocniejszym procesorom oraz wcześniej wspomnianych interfejsach Thunderbolt i USB 4 dysponują pełnym rozszerzeniem zawartości systemu na drugi monitor. To całkowicie zmienia sposób ich wykorzystania, gdzie na iPadzie możemy mieć okna towarzyszące naszej pracy, a główne treści można rzucić na główny i zazwyczaj też znacznie większy monitor zewnętrzny. To jest dla mnie główny killer feature obecnych iPadów. Są jeszcze takie różnice jak obsługa iPadowego Final Cut'a, ale to jest kompletnie poza moim radarem. Chyba bardziej użyteczną i taką bardziej życiową cechą jest ulepszony frontowy obiektyw ultraszerokokątny z większą 12-megapikselową matrycą, który obsługuje podążanie za rozmówcą. Ktoś może machnąć na to ręką, ale dla mnie ta opcja jest naprawdę fajna, a jeśli przed kamerą jest jeszcze kilka osób, to daje to nowe możliwości interakcji. Akurat podczas ostatnich świąt miałem okazję korzystać z tego na Apple TV podłączonym do telewizora i spiętym z kamerą iPhone'a i system naprawdę fajnie wybierał sobie osobę, która aktualnie mówiła, i skupiał na niej kadr. Ja zostałem tym kupiony, bo ta opcja zwyczajnie uatrakcyjnia rozmowy na kamerce. O szybszym Wi-Fi nie wspomnę, bo obecny moduł i tak wykręca maksimum możliwości mojego łącza i w zupełności mi wystarcza, ale już z perspektywy osoby, która celuje w wersję z siecią komórkową, na pewno fundamentalną różnicą będzie obecność modułu 5G w nowych iPadach, więc jeśli chodziłoby Wam po głowie, by kupić tablet z mojego rocznika, to pamiętajcie, że tu możliwości kończą się na wolniejszej sieci 4G. Dla mnie zdecydowanie tak i z marszu mogę powiedzieć, że kolejne lata rozbudowy ekosystemu moich urządzeń powodują, że przy ewentualnym upgrade'zie w ogóle nie brałbym pod uwagę 11-calowego tabletu. Obecny rozmiar powoduje, że dość regularnie zdarza mi się korzystać z iPada w połączeniu z MacBookiem, a że przekątne obu ekranów są w miarę podobne, to pracuje się w taki sposób bardzo wygodnie i naturalnie. Poza tym nie wspomniałem jeszcze o jednym zastosowaniu. Tablet służy mi jako podgląd widoku z aparatu, kiedy nagrywam dla Was kolejne odcinki na kanał i przez swój rozmiar też sprawdza się w tej roli bardzo dobrze. Na tyle skutecznie, że cały czas odkładam zakup dedykowanego monitora podglądowego. Ciekawe też, że kiedy kupiłem swojego pierwszego iPada, był to model szóstej generacji w rozmiarze 9,7 cala, to był to jednoznacznie mój tablet. Tylko mój, tylko ja z niego korzystałem, a moja żona omijała go szerokim łukiem. Natomiast iPad Pro to już zdecydowanie jest nasza wspólna maszyna, bo nagle okazało się, że wiele rzeczy, które moja druga połówka dotychczas wolała robić na komputerze, teraz wygodnie ogarnia na tablecie i to też jest dla mnie swego rodzaju benchmark, że duży ekran jest przystępniejszy i to dla każdego. Widzę to też po sobie, że w zasadzie w każdej kategorii urządzeń te ekrany stają się u mnie coraz większe. iPhone'a mam już w rozmiarze Max i polubiliśmy się. iPada zmieniłem na największego i korzystam z niego regularnie, a po przesiadce z 13-calowego MacBooka Pro na 14, no w zasadzie też już nie wyobrażam sobie powrotu do mniejszego rozmiaru. Dlatego gdybym miał Wam coś doradzić pod kątem zakupu tabletu, to uważam, że skoro raczej dla większości będzie to urządzenie ostatniego wyboru, po smartfonie i po komputerze, to najprawdopodobniej będzie wykorzystywany do konsumpcji treści. A skoro tak, to im większy ekran, tym przyjemniej będzie się Wam z niego korzystało. Chodziły swego czasu słuchy o tym, że iPad Air ma się doczekać swojej 13-calowej wersji, ale ciężko powiedzieć, czy to się wydarzy. Na pewno patrząc na to, jak poszybowały ceny wersji Pro w tym rozmiarze, to taki większy Air byłby ciekawą opcją. Dlatego po tych niemal 3 latach mogę powiedzieć, że naprawdę cieszę się, że to urządzenie do mnie trafiło. Ono nie jest centralnym ogniwem w moim ekosystemie, ale wypełnia mi ważną, z reguły tę relaksacyjną niszę i dobrze wywiązuje się z tej roli. Duży tablet? Zdecydowanie polecam. Napiszcie w komentarzu, co myślicie o iPadach Pro, zarówno tych aktualnych, jak i minionych. A jeśli macie z nimi własne doświadczenia, podzielcie się swoimi przemyśleniami na ich temat i napiszcie też, w jaki sposób z nich korzystacie. A poza tym mam dla Was coś jeszcze.
Dla tych, którzy dotarli w to miejsce, mam mały bonus. Choć nie, no mały to on nie jest. To bonus naprawdę pokaźnych rozmiarów. Ten czeka na Was w podcaście Bo czemu nie? Prowadzonym od wielu lat przez Krzyśka Kołacza, gdzie miałem okazję opowiedzieć nieco o sobie, trochę o swoim podejściu do technologii, o życiu po prostu. Ten odcinek znajdziecie na Apple Podcast oraz na Spotify, a kierujące tam linki umieściłem w opisie pod filmem, więc na pewno tam traficie. A dla odpowiedniej symboliki zostawcie też komentarz. Twoja rzecz, bo czemu nie? Będę bardzo zobowiązany, pewnie Krzysiek też. Co do subskrypcji, to sami zdecydujcie. Mi będzie zwyczajnie bardzo miło, jeśli na kanale Twoja Rzecz będzie Was coraz więcej. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia i czołem!